Cześć, witajcie w dzisiejszym odcineczku. Najnowszy uchwyt na miary zwijany i nie tylko marki Komelon. Jest to bardzo fajna alternatywa od poprzednika. Jest to ulepszony model. Dzięki temu możemy mocować praktycznie każdy rodzaj miar zwijanych i nie tylko. Możemy również montować elektronarzędzia i narzędzia do łącznej wagi 1,8 kg. Więc jest naprawdę fajna sprawa, ponieważ przeciętna zakrętarka, wkrętarka czy na przykład taker świetnie się sprawdzi. Dzięki temu nie wypadnie nam podczas prac, na przykład na wysokościach. Oczywiście mamy opcję montażu linki zabezpieczającej, czy to na uchwycie, czy po prostu bezpośrednio, wiadomo, do pasa monterskiego lub do szlufki przy spodniach. Ogólnie, jak widzicie, sprzęt naprawdę daje radę. Po chwili użytkowania, tak szczerze mówiąc, możemy intuicyjnie i z pamięci montować i demontować dowolną miarę czy dowolne narzędzie o wybranej odpowiedniej wadze. Tyle w temacie, więcej już zobaczycie w moim odcinku na YouTube, który już okaże się niebawem. Trzymajcie się, pozdro, cześć.